Vivat, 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 vivat. Od co też tradycja korporacji akademickiej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Mam dzisiaj zaszczyt i przyjemność gościć, no wprawdzie w lokalu partii politycznej, bo to jest lokal Konfederacji, ale na zaproszenie Korporacji Akademickiej Baltia, ponieważ właśnie Konfederacja dzieli swój lokal z Baltusami. No i bardzo się ucieszyłem, że mnie zaprosili Baltusi, tu byłem na komerszu, takiej uroczystości też. No, cieszy mnie niezmiernie to, że ta korporacja się aktywizuje, ona ożyła po prostu, tak? Bo był czas, kiedy no, wiedziałem tylko, że taka korporacja teoretycznie istnieje, tak? Tak mniej więcej istnieje teoretycznie, tak jak państwo polskie, tak? Ktoś to powiedział. No ale tak właściwie działalność była taka bezobjawowa właściwie. Jedynym przejawem działalności to było to, że tutaj obecny tutaj, prawda, przy mnie siedzący aktualny prezes, tak, filister dr Maciej Górny, znany zresztą z licznych wywiadów, których udzielał w mediach narodowych, pojawiał się w poznańskich komerszach rozmaitych, w innych korporacjach akademickich. Tyle wiedziałem o Baltii, ja wiedziałem tylko, że jest filister Maciej, tak? No a teraz właśnie to jeszcze również, jak podejrzewam, jego staraniem głównie, ta Baltia się odradza i nabiera barw, takich rumieńców, kształtów, no i bardzo się dynamizuje, rozrasta się. W tej chwili jest Baltusów już 20 paru, tak?
25.
25. 25 Baltusów jest. No to jest pięknie, to po prostu to serce rośnie. Tym bardziej, że no ze mną to jest tak w ogóle. No ja jestem w barwach oczywiście nie Baltii, tylko w barwach Sarmacji, bo to jest moja korporacja akademicka. No taki jestem, taki mam życiorys bardzo pokręcony, kochani. No, jestem rodowitym bydgoszczaninem, absolwentem, byłym pracownikiem i doktorem Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, a filistrem honoris causa Korporacji Akademickiej Sarmacja w Warszawie. No tak to wszystko się jakoś przedziwnie ułożyło, ale cieszy mnie, że nasza właśnie warszawska korporacja utrzymuje jakieś takie przyjacielskie, bliskie więzi z niektórymi korporacjami w Poznaniu. No już od lat, powiedzmy, jesteśmy w jakiejś przyjacielskiej relacji Z korporacją akademicką Chrobria, tak? Chrobracy nas lubią i my ich też lubimy. No i to nawet łączą nas jakieś więzy krwi, no bo syn naszego bardzo zacnego zresztą filistra jest jednocześnie bardzo aktywnym komilitonem właśnie Chrobrii. No i teraz tutaj jak się aktywizuje właśnie Baltia, to mam taką nadzieję, że również takie się wytworzą, bo już jakaś sympatia jest między naszymi korporacjami i to mnie bardzo cieszy. Myślę, że będziemy podążać jakąś tam podobną, w pewnym sensie wspólną drogą. No, nasza Sarmacja, która powstała w roku pańskim 1908 w Sankt Petersburgu, tak? Nazwa Sarmacja sama mówi za siebie, tak? No ją tworzyli po prostu polscy ziemianie z rodzin z tradycjami. Zresztą widać nawet jak się na zdjęcie spojrzy. No i Sarmacja miała to do siebie. No na przykład przed wojną to tam właściwie w Sarmacji byli prawie sami herbowi. Teraz nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żeby była, nawet nie ma większości, jest mniejszość. Otóż u nas w Sarmacji dokładamy wielkich starań, aby wszyscy Sarmaci kontynuowali to dziedzictwo, które daje nam korporacja. Mianowicie, żebyśmy kultywowali konserwatywne wartości i właśnie takie ziemiańskie pewne zasady, ziemiańską kulturę, tego ducha, takiego szlacheckiego, ducha rycerstwa przedmurza. O to nam bardzo chodzi. Dlaczego? Ponieważ chcemy <clears throat> ukształtować i przede wszystkim odbudować elity, nasze polskie elity. Gdyż elity zostały nam wymordowane w Polsce tak naprawdę. Nasze polskie elity, mówię umownie oczywiście, bo to nie tylko o powstanie chodzi, ale mówię umownie, że polskie elity wyginęły w Powstaniu Warszawskim. Oczywiście również w Katyniu, w akcji AB i tak dalej, no ale po prostu no, mordowali, odgławiali nas, prawda, no równo, tak równo. Niemcy, Sowieci, jakiś tam zwał, Żydzi, prawda, no mordowali po prostu polskie elity <clears throat> i w tej chwili naszym świętym obowiązkiem, naszym zadaniem priorytetowym jest te elity odbudowywać. W jakim duchu, w jakim kierunku? Oczywiście w nawiązaniu do tej wielkiej, dumnej, wielkiej, majestatycznej pierwszej Rzeczypospolitej. Tu trzeba nawiązać właśnie do tych tradycji ziemiańskich, rycerskich i do konserwatywnych wartości. I mam nadzieję, że taka na przykład Baltia, która nas lubi, która ma nieskrywaną sympatię do naszej korporacji, będzie też podobną drogą podążać. My musimy budować elity przyszłej Polski. To jest nasze święte zadanie. I zachęcam, kochani, wszystkich Tu w Poznaniu no, mamy szczególnie jakoś zaprzyjaźnieni jesteśmy z Chrobrią, no, taką nadzieją mnie napawa też na takie bliskie relacje właśnie Baltia, która się teraz reaktywuje i dynamizuje. Zachęcam, kochani, tych studentów, którzy gdzieś tam cokolwiek studiują w Poznaniu, niech się zainteresują korporacjami akademickimi. Może nie jeden poczułby powołanie do tego, żeby wstąpić do takiej korporacji. Korporacja jest jak rodzina dosłownie. My jesteśmy dla siebie, no, w ramach korporacji, na przykład Sarmaci wszyscy jesteśmy dla siebie braćmi, tak? No, mówi się commilitones i tak dalej, ale tak naprawdę to jesteśmy jak jedna wielka rodzina, jesteśmy dla siebie braćmi, przychodzimy sobie wzajemnie z pomocą, wspieramy się, no ale przede wszystkim co się dzieje w korporacjach, ożywione dyskusje na poziomie, prawda? Ciekawe nieraz wykłady, prelekcje są, jakieś wydarzenia. Coś się w każdym razie dzieje w tych korporacjach, tak? I no, zachęcam właśnie do tego, żeby się zainteresować, zaangażować w ruch korporacyjny. Zresztą wszyscy korporanci w zasadzie, zwłaszcza w takich przypadkach takich korporacji, no, które jakoś tam są zaprzyjaźnione, tam są w relacjach pewnych wzajemnie ze sobą, no, czują się w jakimś sensie spokrewnieni, tak? No ja tu jestem w relacji też takiej, no, przyjacielskiej. Jeden z moich przyjaciół jest tutaj właśnie filister prezes, tak? Doktor Maciej Górny, ale po prostu ze wszystkimi korporantami czuję się jakoś blisko związany. I no i tak po prostu trzymać. No a Baltii, u której mam zaszczyt i przyjemność aktualnie gościć, życzę, żeby się jeszcze bardziej dynamizowała, żeby wzrastała, żeby żyła, rosła i rozkwitała na wieki, tak? Korporacja Akademicka Baltia, vivat crescat floreat in aeternum.
Vivat crescat floret in aeternum. Vivat crescat floret in aeternum.
Vivat crescat floreat in aeternum.
Vivat crescat floret in aeternum.
Vivat crescat floreat in aeternum.
Ksiądz prałat dr Roman Adam Kneblewski, filister korporacji Sarmacja. Vivat, vivat, vivat!
Vivat, vivat, vivat! Vivat, vivat, vivat! Vivat, vivat, vivat!
Minister dr Maciej Górny, prezes Korporacji Akademickiej Baltia. Vivat, vivat, vivat!
Vivat, vivat, vivat!
Vivat, vivat.
Vivat, vivat, vivat! Vivat, vivat, vivat!